Cześć, witajcie, Marcin z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o pieniążkach, o tym, jak był COVID, jak rozpoczęła się wojna na Ukrainie, jak bardzo nas, będę to mówił o osobach, które opalają dom peletem, jak bardzo nas, peletowców, że tak powiem, robiono każdego dnia w jajo, w bambuko. Pamiętamy, jak wmawiali nam, że tona peletu, no niestety teraz musi kosztować 2,5 tysiąca złotych, 3, a pamiętacie, ceny były nawet większe niż 3000 złotych za pelet, że tak musi być, bo jest wojna, bo tu jest COVID, bo nagle surowce podrożały. Słuchajcie, dzisiaj już jestem pewny, myślę, że większość z Was też, że to wszystko był pic na wodę, fotomontaż. Dobrze wiemy, że była okazja, żeby zarobić, żeby wyciągnąć od ludzi ostatni grosz, żeby maksymalnie ich, że tak powiem, nawet brzydko zgnoić, ponieważ no, 3000 złotych za pelet, a ktoś musi kupić 4 tony albo 5, bo niektórzy tyle kupują, no to łatwy rachunek, 15 tysięcy. No, dramat niesamowity. Mamy dzisiaj rok 2024. Jak zapewne wiecie, wojna na Ukrainie trwa sobie w najlepsze, oby jak najszybciej się skończyła. I co się okazuje? Okazuje się, że ja sobie kupywałem w tym roku i w zeszłym roku pelet po 1100 zł. Pelet po 1100 zł z certyfikatem. Tak bynajmniej jest napisane na worku, ale umówmy się, że jest on certyfikowany, prawda? Tak jak mówię, 1100 zł. Mało tego, 1100 zł oraz darmowa przesyłka. Bez żadnego problemu, bez żadnego czekania na ten pelet, kombinowania. Czyli okazuje się, że można naprawdę zrobić fajną cenę bez żadnego problemu i wszyscy są zadowoleni. Człowiek dzwonił po tych OLX-ach, prawda, kiedy te ceny windowały nie wiadomo do jakich sum, do jakich kwot.
A wiadomo, jak to na OLX-ie, prawda? Dzwonisz do gościa, on ci jedno mówi, za chwilę co innego ci pisze, w ogłoszeniu również jest co innego. Także no, czasy takie, że każdy próbuje każdego oszukać. Także cieszę się, że dzisiaj jest tak, a nie inaczej i można sobie w normalnej cenie kupić za 1100 zł tonę peletu i po prostu być z tej tony zadowolonym. Co jest najgorsze w tej całej historii, to to, że no, tak mi się wydaje, prawdopodobnie jak znowu coś się wydarzy na tym świecie, znowu coś przyjdzie, czy jakieś choróbsko, czy ktoś kogoś zaatakuje, no to znowu panowie, którzy, prawda, produkują ten pelet, stwierdzą, że no, nagle trociny zdrożały o 800-900%. No i sorry, ale musisz płacić za tonę peletu 3000 zł. Ale póki co, no, nie zapowiada się. Najlepsze jest to, że sprawdzałem sobie ceny na stronie, gdzie ja kupuję pelet. Nie jest to żadna tajemnica, wrzucę Wam tutaj link. Kto chce, to kupi tam, kto nie chce, to tam nie kupi. Ja kupuję tylko z tej strony i naprawdę ceny są tam od 1100, 1200 zł wzwyż. Za 1800 też możesz sobie kupić jakiś barlinek czy coś. Ja nie mam takiej potrzeby. Do tego tutaj stwora, którego widzicie, zielonego, co bym nie wrzucił, wszystko fajnie się spala, także nie widzę absolutnie żadnej potrzeby kupować peletu za 1000, jakiegoś 1700-800 zł barlinka premium, bo on tylko premium się nazywa, a cholera wie, czy naprawdę byłby lepszy. Tak jak mówię, ja sobie jechałem na pelecie za 1100 zł i jestem z niego naprawdę zadowolony. Warto jeszcze dodać, że to samo tyczyło się nie tylko peletu. Węgiel również. Przecież były kosmiczne ceny, kolejki, ludzie stali po kilka dni w kolejce, żeby węgiel kupić, a dzisiaj, z tego co słyszałem, węgiel jest od ręki i kosztuje naprawdę śmieszne pieniądze. Czyli no, kolejny przykład tego, że ktoś u góry, przypuszczam, że władza ma w tym jakiś interes, wiadomo jaki, manipuluje tym wszystkim ludźmi i tak to zawsze wygląda. Cytując klasyka, biednemu zawsze wiatr w oczy, prawda? Ja jestem jeszcze ciekaw, gdzie jest ten kolumbijski, australijski węgiel, który milionami ton został sprowadzony do naszego kraju. Bardzo jestem ciekaw, czy faktycznie został on w całości spalony.
Myślę, że nie, ale to już nie moja sprawa, nie nasza sprawa. My sobie palimy peletem i jest pięknie. Ostatnio sobie jeszcze kupiłem kolejną tonę. Ta tona sobie teraz czeka na nowy sezon. A propos tej tony, w najbliższym czasie wrzucę filmik, ile mój dom spalił peletu w zeszłym roku, a naprawdę statystyki są bardzo ciekawe. Ale to na następnym filmie nagram, wrzucę, będziecie widzieli. Dobra. Dzisiaj to tyle. Tak ogólnie taką zajawkę miałem, mówię. Powiem o tym, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Myślę, że wy również o tym wiecie. Nie dajmy się oszukiwać, nie dajmy się robić w balona, bo nie o to tutaj chodzi. Także jeszcze raz powtórzę. Można wyprodukować ten pelet za 1000 zł. Przypuszczam, że nawet można byłoby go zrobić za 900 zł. Żaden problem. Gość produkuje go za 600, sprzedaje za 900. 300 ma na czysto. On zadowolony, my zadowoleni. I również wszystko się kręci. Mało tego, pamiętacie jeszcze, jak mówiono, że trocin nie ma. Zobaczcie, nie było trocin i nagle trociny się pokazały w fajnej cenie, czyli no tak to się wszystko kręci. Każdy próbuje kogoś wyrolować. Tak było, jest i tak będzie. Dobra, na dzisiaj to tyle. Serdecznie Was pozdrawiam. Cieszmy się słoneczkiem, wiosna przyszła, jest pięknie. W sobotę na Wielkanoc, prawda, ma być po 20 stopni. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co, mimo wszystko, trzymajcie się cieplutko. Widzimy się w kolejnym odcinku. A jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, to kliknij dzwoneczek, daj łapkę. Będę widział, że wszystko się podoba. Będziemy robić zasięgi. Zostaw również komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.